Ten pasek to prawdziwa ozdoba każdej stylizacji. Model Lion Silver i Gold zachwyca detalem, elastycznością i elegancją, która nigdy nie wychodzi z mody. Wykonany z szerokiej, prążkowanej gumy, idealnie dopasowuje się do sylwetki i pięknie podkreśla talię. Na przodzie efektowna klamra z głową lwa w wersji srebrnej lub złotej przyciąga uwagę i dodaje stylu w luksusowym wydaniu. Czarna wersja ze srebrną klamrą to klasyka, która świetnie współgra z marynarkami, płaszczami i eleganckimi sukienkami. Beżowy ze złotym wykończeniem to propozycja dla kobiet, które lubią cieplejsze odcienie i modny akcent glamour. Pasek doskonale wygląda zarówno w stylizacjach codziennych, jak i wieczorowych. To jeden z tych dodatków, które robią różnicę. Wystarczy jeden detal, by każda stylizacja nabrała charakteru i wyrazistości. Zobacz więcej na naszej stronie butikszykownia.pl. Tam znajdziesz oba kolory i wymiary.